Rozdział czternasty. Lewe ramię piekła. Proroctwo Jezusa dla wszystkich. Pan powiedział: rzeczy, o których mówię właśnie, zaczynają się na ziemi, a inne niedługo się zaczną i nadciągną na całą ziemię. Wąż ognisty jest częścią zwierzęcia. Proroctwa i objawienia, które właśnie czytacie, są prawdziwe. Uważajcie i módlcie się, kochajcie się nawzajem. Bądźcie święci, a swoje ręce miejcie niesplamione. Mężowie, miłujcie swoje żony, jak Chrystus umiłował Kościół. Mężowie i żony, miłujcie się wzajemnie, jak ja was miłuję. Ustanowiłem małżeństwo i pobłogosławiłem je moim słowem. Zachowajcie swoje małżeńskie łoże nieskalane. Oczyśćcie się z wszelkiej niesprawiedliwości i bądźcie czyści, jak ja jestem czysty. Święci ludzie Boga zostali zwiedzeni przez pochlebców. Nie dajcie się zwieść. Bóg nie da się z siebie naśmiewać. Poznanie i zrozumienie będzie wam dane, gdy otworzycie swoje uszy i będziecie mnie słuchać. To jest poselstwo Pana do zborów. Wystrzegajcie się fałszywych proroków, którzy stoją na moim świętym miejscu i zwodzą pochlebstwami ziemię. Mój święty lud zasypia pod wpływem fałszywego nauczania. Obudź się, obudź! Mówię wam, że wszelka niesprawiedliwość jest grzechem. Oczyśćcie się ze wszelkiego cielesnego i duchowego grzechu. Moi święci prorocy żyli świętym życiem, lecz wy zbuntowaliście się przeciwko mnie i mojej świętości. Sami sprowadziliście na siebie grzech. Zgrzeszyliście i popadliście w niewolę choroby i śmierci. Postępowaliście niegodziwie i przewrotnie. Zbuntowaliście się przeciwko mnie. Odstąpiliście od mojej nauki i od moich wyroków. Nie usłuchaliście słowa moich sług, proroków i prorokiń. Spadły na was same przekleństwa zamiast błogosławieństwa i ciągle odmawiacie przyjścia do mnie. Nie chcecie pokutować ze swoich grzechów. Jeśli nawrócicie się i oddacie mi cześć, owocem sprawiedliwości pobłogosławię wasze domy i uszanuję wasze małżeńskie łoża. Jeśli się uniżycie i poddacie się mi, wysłucham was i pobłogosławię. Słuchajcie wy, którzy jesteście w służbie mojego świętego słowa. Nie nauczajcie mojego ludu odstępstwa od ich Boga. Pamiętajcie, że sąd zaczyna się od domu Bożego. Jeśli się nie opamiętacie, usunę was z powodu grzechu, jakiego nauczyliście mój lud. Czy myślicie, że jestem głuchy i nie słyszę, że jestem ślepy i nie widzę?
Wy, którzy powstrzymujecie prawdę poprzez waszą niesprawiedliwość, którzy napełniacie wasze kieszenie srebrem i złotem kosztem ubogich, pokutujcie, mówię, kiedy jeszcze jest czas. W dniu sądu staniecie przede mną i sami zdacie sprawę z tego, co zrobiliście z moim świętym słowem. Jeśli weźmiecie, jeśli wezwiecie mnie w pokucie, usunę przekleństwo z waszej krainy i pobłogosławię was potężnym błogosławieństwem. Jeśli się opamiętacie i będziecie się wstydzić waszych grzechów, okażę wam współczucie i miłosierdzie i nie wspomnę już nigdy waszych czynów. Módlcie się, abyście mogli się ostać. Powstańcie do życia i żyjcie. Pokutujcie przed ludźmi, których zwiedliście swoją fałszywą nauką. Powiedzcie im, że zgrzeszyliście i rozproszyliście moje owce. Pokutujcie przed nimi. Oto przygotowuję świętą armię. Będzie czyniła dla mnie dzieła i zniszczy twoje piedestały. Armią tą są święci mężczyźni i kobiety, chłopcy i dziewczęta. Zostali namaszczeni do głoszenia prawdziwej Ewangelii, do tego, aby kłaść ręce na chorych i przywoływać grzeszników do opamiętania się. Jest to armia pracujących mężczyzn, gospodyń domowych, kawalerów, panien i szkolnych dzieci. Są zwykłymi ludźmi, gdyż niewielu znakomitych tego świata odpowiedziała na moje wołanie. W przeszłości byli niezrozumiani, źle traktowani, przeklinani i odrzucani, lecz błogosławiłem ich odwagą w świętości i duchu. Zaczną wypełniać moje proroctwa i będą czynić moją wolę, a ja będę pośród nich przebywał, mówił do nich i pracował. Są to ci, którzy zwrócili się do mnie całym swoim sercem, duszą, umysłem i siłą. Armia ta przebudzi wielu do sprawiedliwości i czystości ducha. Wkrótce zacznę się wśród nich poruszać, wybierając tych, których chcą. Wyszukam ich spośród miast i wsi, chociaż wielu z nich zaskoczonych będzie moim wyborem. Zobaczycie, jak wyruszą przez ziemię i z powodu mojego imienia będą czynić wielkie rzeczy. Patrzcie, a zobaczycie moją moc w działaniu. Ponownie mówię do was, abyście nie plamili swojego małżeńskiego łoża. Nie plamcie ciała, w którym mieszka Duch Święty. Grzech ciała prowadzi do grzechu ducha. Utrzymajcie swoje małżeńskie łoża nieskalanymi. Stworzyłem kobietę dla mężczyzny i mężczyznę dla kobiety i ustanowiłem, że tych dwoje złączy się w świętym związku małżeńskim. Ponownie mówię wam, obudźcie się.
Miałam jeszcze wiele wizji w lewym ramieniu piekła. Pan przykazał mi jednak, abym nie objawiała ich jeszcze teraz. Wiele z nich dotyczyło czasów ostatecznych, kiedy wielu z Bożego ludu odpadnie i będzie zgubionych. W wizjach dostałam objawienia na temat ciała Chrystusa, służby synów Bożych, dzieci bestii i przyszłego powrotu Chrystusa. Później im to objawisz, powiedział Jezus, ale jeszcze nie teraz. Ta armia, rzekł Pan, która została przepowiedziana przez proroka Joela, zrodzi się z tej ziemi i będzie czynić wielkie dzieła dla Boga. Syn Sprawiedliwości powstanie z uzdrowieniem w swoich skrzydłach. Zdepcze złych ludzi i staną się oni prochem pod jego stopami. Obdarzę moją armię darami, a ona wykona moje potężne dzieła. Będzie czynić wielkie dzieła dla Pana chwał. Wyleję mojego ducha na wszelkie ciała, a wasi synowie i córki będą prorokować. Armia ta będzie walczyła przeciwko siłom zła i zniszczy dzieła szatana. Zdobędą wielu dla Jezusa Chrystusa, zanim nadejdzie dzień, w którym powstanie bestia, powiedział Pan. Jezus powiedział do mnie: chodź, czas wracać. W końcu opuściliśmy wizję i lewe ramię piekła. Byłam szczęśliwa. Kiedy odchodziliśmy, Jezus powiedział: powiedzcie swoim rodzinom, że ich kocham i napominam ich w miłości. Powiedzcie im, że zachowam ich przed złem, jeśli mi zaufają.